Jak to działa? Kolektory słoneczne. Kolektory słoneczne to takie sprytne urządzenia, które zamieniają promienie słoneczne, a więc energię słoneczną, na ciepło. Kolektory mocowane są najczęściej na najbardziej nasłonecznionej części dachu. Mają kształt prostokątnych paneli lub tak zwane kolektory próżniowe, to kilkanaście połączonych ze sobą rurek wypełnionych specjalnym płynem. Słońce ogrzewa nasz kolektor, a raczej znajdujący się w nim płyn, który przepływa w kierunku zbiornika z wodą. Temperatura w zbiorniku rośnie, powodując, iż woda robi się coraz cieplejsza, a my możemy już spokojnie brać kąpiel lub gorący prysznic. Energia słoneczna, podobnie jak na przykład energia wiatru, to tak zwana zielona energia, zwana też energią odnawialną. Jej źródła same się odnawiają, a więc nie ulegają wyczerpaniu i można korzystać z nich cały czas.